Hi, hello, droga ludzkości, droga Polsko, krótka minutka, to człowieku przekaz dla Ciebie. O to chodzi, nie jestem sławny, ale każdy mnie zna, Paweł Grzegorz Kargol, raczej Paweł Kargol, raczej Mały. Przemawiam tutaj o pobożeństwie, pełnej wierzy w Boga, bo czym jest zło po tragedii chorób, głodu i wojen. Tragedii ludzkości, to ja pamiętam z podstawówki wszystkie swoje lekcje, a to morderstwo, a to ludobójstwo, a to krzyżacy, zakony itd., itd. Bardzo nowocześnie powiem, cieszmy się w życiu. Badanie stóp długów dietka, metamorfoza, fryzura, jak u mnie boki na krótko obcięte. Oszczędności, kasa, zarabianie, są różne warstwy społeczne Polski i świata. Są ludzie plemienni na Rosji, jest Ameryka Południowa, jest Afryka, biedniejsza Europa. Budujmy gospodarkę codzienną pracą rąk, cieszmy się życiem. Ten przekaz do Ciebie, młody człowieku, dbaj o rodzeństwo, dbaj o dzieci, macierzyństwo, tacierzyństwo. Ile by nas nie było, to ludzkiego trzeba produkować, zaraz do pomocy dla rolnictwa i nieruchomości. O to chodzi. To już minutka. Kocham świat miłością bliźniego. Ty jesteś moim bliźnim, kocham Cię. To prosty przekaz ode mnie, proszę.